Witam serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie tryb Z E C. Tryb, który posiada ten falownik hybrydowy on-grid, off-grid. Ten model tutaj wrzucę, y, parametry, bo tam było troszeczkę zapytań o te parametry, jakie tutaj są. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. Model. No, jeżeli nie będzie widać, to wrzucę przebitkę. Słuchajcie, ja mam go podłączonego już w trybie solar, bateria, sieć, czyli w pierwszej kolejności solar, bateria i y, później na końcu sieć. Tak jest podłączony. Natomiast dzisiaj wypróbujemy ten tryb Z E C. Ja tutaj sobie to wyjąłem. Tu mam zasilanie i jednocześnie licznik energii, zasilanie tego falownika pod wejście tutaj. Tak. I teraz na czym to polega? Polega na tym, że musi być założona ta cewka i musimy wybrać sobie tą cewkę. To jest pomiar prądu w kierunku w tą lub w tą. I ten tryb Z E C to oznacza zero energii, czyli musimy, to on będzie tak, trzeba wyregulować, żeby on nie wysyłał energii do sieci, czyli w tamtym kierunku. To musi być tak założone, że strzałka idzie do falownika. Tu może widać, widać tą strzałeczkę. Ona idzie do falownika i jest podpięta tutaj tak jak teraz, czyli minus czarny plus biały. I to jest wszystko. Reszta to jest konfiguracja tutaj ustawień. Konfiguracja ustawień, za które się za chwilę weźmiemy. Tutaj jak widać mam symbol sieci, ale tej sieci nie ma. Ona jest dostępna. Ona jest dostępna, bo jest podłączona przez ten licznik. I teraz tutaj mam podgląd w tej chwili, ile to pobiera. trzydzieści siedem watów. Jakbyście chcieli zobaczyć, to jest trzydzieści siedem watów, napięcie dwieście czterdzieści trzy na tej fazie, to jest sieć zero dwadzieścia dziewięć ampera, amperów. I to jest pobór w tej chwili na potrzeby własne tego falownika. Jak widać, lekko jest ładowanie zero siedem ampera, zero trzy ampera. Panele, no jeszcze zacienione, zobaczcie. Dopiero jest początek u mnie ładowania, to się zaczyna gdzieś koło jedenastej, a mamy dopiero dziesiątą. No i przejdźmy sobie do tego trybu. Słuchajcie, w instrukcji mamy tutaj podane w setting zero F zero, F zero. Wejdźmy sobie naj-, najpierw na uruchomienie tego C T, czyli tej cewki zewnętrznej. I tu musimy sobie wybrać w programie dwanaście E N A. Tak, żeby, bo pewnie jest to D, D I S, E N A. Tu jest później korekta i przyjmuje się, że sto to jest standardowe. I teraz jeżeli jest odchyłka do sieci, coś tam wysyła albo w drugą stronę, to trzeba od zera do stu korygować w jedną stronę lub od stu do dwustu w drugą stronę. Ale to sobie najpierw zmienimy sobie ustawienia tutaj, żeby sobie wybrał E N A w punkcie dwunastym, więc przechodzimy do ustawień. Mamy F zero, tak, i przechodzimy sobie do dwunastki i tu wybieramy sobie E N A. Zatwierdzamy. Jeszcze musimy przejść, tego nie ma w instrukcji, do piętnastki i tu też wybieramy E N A. Tak? Dobra, i mamy to już wybrane, czyli już mamy to, że pomiar będzie pochodził z tego zewnętrznego przekładu. Teraz co się zmieniło? Na razie nic. Tak naprawdę na razie nic, pobór trzydzieści siedem watów. Jeszcze jesteśmy w trybie S B U, także nic tu się nie zmieniło. Czyli teraz kolejną rzeczą jest przejście w programie w funkcji F jeden, program F jeden i wybór tutaj, e, trybu pracy. I tu przejdziemy sobie w punkcie zero jeden na ten tryb Z E C. I tutaj w tym trybie również priorytetem są solary, czyli panele fotowoltaiczne, bateria, a na końcu sieć, czyli, czyli wtedy, wtedy przełączy się na sieć. To przejdźmy sobie do F jeden. E, F jeden. No i tutaj mamy właśnie tryb pracy. I tu wybierzmy sobie ten tryb Z E C. Jest. O, słychać było przekaźnik. Ucich. Co się dzieje? Zobaczymy. No i zobaczmy, patrzcie. zero. zero. Na potrzeby własne nic już nie oddaje. Nic już nie oddaje. Chwilkę trzeba odczekać, niech to się wszystko ładnie ustabilizuje.
Ale nie mamy takiej pewności, czy on nie wysyła do sieci, bo nie wiem, czy ten licznik wskazuje w minusie. W każdym bądź razie nie pobiera nic. Jeszcze w tym F, F jeden to mamy tutaj ten priorytet, to jest priorytet trybu pracy, a jeszcze mamy w punkcie tym F jeden w szóstym jakby rezerwowe źródło i tu również też mamy Z. Nie wiem, do czego to służy, tak szczerze mówiąc. Co to daje dodatkowe źródło, ale też ustawmy sobie ten Z. Czyli zobaczmy, zobaczmy, co się zmieni. Przejdźmy do ustawień F jeden i tutaj przejdźmy sobie do szóstego punktu. Szósty. Tu mamy też S B U było i zmienimy to na Z. Wyjdźmy z tego. Tu na tej symbolice mamy coś takiego, że mamy panele, falownik, ładowanie, no i tu nie wiem, wewnętrzny falownik, zasilanie oraz ten bypass jakiś, ale ten bypass chyba jest w tej chwili nieaktywny. Jest w stanie chyba tylko czuwania. I zobaczmy teraz, co się stało tutaj. Mamy również zero watów, czyli, czyli ten falownik na pewno na potrzeby własne nic nie pobiera w tym momencie. Spróbujmy sobie jeszcze skorygować troszkę cewkę, czyli ten przekładnik prądowy. Mamy tutaj też w instrukcji taką opcję korekty, to jest punkt trzynasty C T i standardowo jest sto. I teraz odchyłka w jedną lub w drugą stronę. Przesterujemy sobie w jedną, w drugą stronę i zobaczymy, co nam się tutaj stanie, co nam się pojawi. Więc sobie wchodzimy, wchodzimy sobie F zero funkcja, punkt dwanaście, e, punkt trzynaście. F zero funkcja, punkt trzynaście. Tak. Mamy trzynaście, jest sto. Ustawmy sobie tutaj na przykład dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt, korektę zrobimy od stu do, do, w dół. Co się stanie, jak zrobimy korektę w dół tego przekładnika o dziesięć? Ok. Zrobiliśmy korektę w dół. No musimy chyba chwilkę odczekać.
Teraz w programie tutaj S-Monitor falownika pojawiło nam się minusie minus pięćdziesiąt trzy waty grid power, czyli tak jakby oddawał, ale to może być błąd pomiaru, bo nie wiem, czy on jest taki super dokładny. Będziemy patrzeć i obserwować, co tu się dzieje. Tu mamy pięćdziesiąt trzy, minus pięćdziesiąt trzy, a tu słuchajcie, pojawiło się przepływ w kierunku, e, z sieci do falownika po tej korekcie dziesięć, czyli dwanaście watów. dwanaście watów pobiera i bardziej bym się sugerował tym pomiarem niż pomiarem, który jest, e, w dataloggerze, czyli w ten E S. Czyli faktycznie w tej chwili dwanaście watów idzie na potrzeby własne jakby tutaj mojej sieci wewnętrznej z sieci publicznej. Czyli dając od stu w kierunku zera, yy, będziemy pobierać z sieci. W drugim kierunku prawdopodobnie będziemy wysyłać, czyli jeżeli od stu skorygujemy sobie tą cewkę, e, w górę, to zacznie się po prostu wysyłanie do sieci. E, Jak widzieliście w trybie S B U wcześniejszym, czyli takim off-gridowym, mieliśmy pobór trzydzieści siedem watów. No, tam się waha do nawet czterdziestu kilku, w zależności od mocy falownika. Natomiast trzydzieści siedem watów, teraz mamy dwanaście. dwanaście. Czyli ten tryb daje nam możliwość tak naprawdę niepobierania również na potrzeby własne falownika. Bo możemy sobie to z powrotem ustawić na sto i będzie moc zero. Moc zero. Ja bym to tak już zostawił, gdyż wolę, żeby delikatnie było coś pobierane, niż oddawane do sieci. Można to skorygować nawet na pięć watów, a spróbujmy jeszcze zamiast te dziesięć, to dać teraz do góry w kierunku stu na dziewięćdziesiąt pięć.
Tak, mamy tutaj i teraz zróbmy sobie tutaj dziewięćdziesiąt pięć. Ok. Wychodzimy z tego trybu i zobaczymy ten pobór. O, od razu widać siedem watów, słuchajcie, zmniejszyło się. Taki mamy pobór z sieci na potrzeby naszej sieci wewnętrznej w tej chwili. I tego będzie się pilnować prawdopodobnie falownik. Ja bym to tak zostawił. No chociaż możecie zejść zupełnie do zera. Ale tak jak widać, ten tryb daje nam możliwość, że mamy podpiętą sieć pod falownik i jednocześnie nie pobieramy z tej sieci prawie że nic. W porównaniu do tego, co on pobiera na potrzeby własne, tam trzydzieści kilka watów. A nadal mamy priorytety, że w pierwszej kolejności bierze energię z paneli, w drugiej kolejności z baterii i jeżeli bateria spadnie do dwudziestu procent, przełącza się na sieć. Falowniczek sobie pracuje w zależności od potrzeb. Te wiatraki się załączają. O, widać, że teraz nawet zero watów tutaj mamy. I w tej chwili mamy nie troszeczkę ładowanie tych magazynów. Dzisiaj chyba będzie piękny, ładny dzień. Zobaczmy. O, zobaczmy, moje panele jeszcze w sumie są nieoświetlone całkowicie. Niestety tu mam drzewa, dęby, to jest jeszcze od wschodu, ale już za chwilkę, za chwilkę będziemy mieli tutaj pełne słońce i cztery kilowatogodziny mocy dzisiaj energii będzie naprawdę chyba dużo. Załączenie tego trybu Z E C mnie się podoba, ja go sobie jeszcze potestuję. Ale słuchajcie, jak wykorzystać jeszcze ten tryb Z E C, ale to już w następnym filmiku. Podłączę sobie pod wejście, przed cewkę, przed ten przekładnik z obciążeniem, przykładowo grzejnika, a moja sieć zostanie nadal cała domowa na wyjściu i zobaczymy wtedy, myślę, że to się wtedy tak zachowa, że gdy będzie brakowało energii z paneli, e, przed cewką, a załączę grzejnik, to on sobie dobiera z sieci. Czyli na przykład jakieś fajne urządzenia, które mają duże prądy rozruchowe, E, można podłączyć wtedy pod e, tutaj wejście, ale między falownik a ten przekładnik i wtedy dobiera sobie z sieci tylko taką ilość, żeby mu nie brakło do rozruchu. To jest o tyle dobre, że jak ten falownik ma sześć i dwie dziesiąte kilowata, mamy duże urządzenia o dużym prądzie rozruchu, wtedy tu wstawiamy rozruch, pobiera z sieci, dobiera sobie więcej i jak już silnik pracuje, to już sobie wtedy normalnie chodzi z falownika naszego. Tak to, myślę, jest realizowane. Natomiast gdy nie będzie sieci, to nic się nie dzieje, po prostu nie będziemy mieli też tutaj napięcia. Falownik się nie będzie synchronizował z siecią i ten nasz silnik o wysokim rozruchu nie załączy się albo się wyłączy, jeżeli stracimy sieć, no bo to normalnie tak działa. Natomiast nasza sieć off-gridowa cały czas będzie, będzie, bo będzie zasilana z magazynu i z falownika. No, mogę tu jeszcze zademonstrować wyłączenie sieci i zobaczmy, co się stanie. Zniknęła nam sieć, zasilanie mamy, ładowanie mamy, sieć w domu działa, nie ma problemu. Podłączamy z powrotem sieć. Pojawia nam się, synchronizuje się, no bo musi złapać parametry, częstotliwość, napięcie, czy wszystko jest zgodne. Jeszcze się nie zsynchronizował i zobaczcie, pobiera normalnie trzydzieści dziewięć watów, bo jeszcze się nie synchronizował, ale jak tylko nam się pojawi synchronizacja, to długo dość trwa, to prawdopodobnie to zniknie. I już się przekaźnik podłączył. Chwilkę się musi odświeżyć. I zobaczmy, tam było pięć watów poboru. O, zero. Nawet do zera mi schodzi całkowicie. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Pozdrawiam.